Studio Yoho. <laughs> Prolog. Welcome to the Dan The Man. Tak jest. Dan The Man. To jest giera, którą sobie pykniemy pokazowo bardziej, bo na pewno nie ileś nie wiadomo ile razy. Ole mi zasunął. Jak pilnuje. <laughs> Psiaczki. Dobra, monetka wpadła. Nie da rady nic zrobić z ptaszkami. Save point. <laughs> Całkiem fajna giera, powiem szczerze. Musiała mi się pojawić, jak szukałem nawalanek. Bo był taki czas, że chciałem zagrać w jakąś nawalankę. A pojawiło się to. Ja! Spoko, naprawdę przyjemna giera. Dobra, skip. Prolog complete. O co chodzi? Co nacisnąłem? Reklama jakaś. Dobra, na szczęście nie musieliśmy na nią patrzeć, ale straciliśmy czas. You won a chest. Wow, siedemset pięćdziesiąt golda. Dobra, czyli trzeba tutaj upgrade'ować.
Okej. zero dwa. Dan the Man. Use the force or gun. <laughs> Ojej, ale dobrze, bo w sumie hajs jest. Tak? Tak, za chwilę zrobimy. Tak, zaraz zrobimy, tylko skończę tutaj i robimy. Wpadł do wody, biedny. Czyli spoko, czyli to jest, się liczy cały czas te rzut. Te, te. Czy nie będziemy ich używać? Naprawdę przyjemna gierka. Uuu. Okej. Jak ja mam tam doskoczyć? Czy mam ich zabić po prostu tymi rzutkami? jedenaście sztuk mi zostało. <laughs> Naprawdę spoko giera. Mógłbym się tak nie odbijać od tego, to było fajnie. O, tam jest ukryty poziom jakiś. Spoko. Tor.
No masz. To jest tata.
O, ile tutaj włożyłaś. Bardzo fajnie. <laughs> Wlazł tu. Dawaj, dedaj. <laughs> Buza też jest spoko. Pasująca i do...
To misiek.
O, dziękuję. Mm.
Nie!
<laughs> Co to?
Możesz mieszać, o tak.
<laughs> Mieszać muszę.
O tak. No to ma to.
Już mieszam z tobą. Patrz. Pach, pach, pach. Po gościu. Daj.
Masz. Masz mieszaj.
Już mieszam. Daj.
Masz mieszaj.
Eee.
Nie!
<laughs>
Ty umiesz ty.
Dobra, znowu reklama. O, tym razem się włączyła, sorry. Fortnite, Epic Games. To Fortnite się musi reklamować? No, nie myślałem.
No mieszaj tu. Mieszaj.
Mieszam, dobra, tylko będzie trzecia, trzeci ten. Trzecia część będzie zaraz. Trzecia planszeta, wiesz?
Okej. Okay.
dwieście pięćdziesiąt golda tylko? Myślałem, że będzie więcej niż poprzednio. Mm. No co, no szczerze mam powiedzieć, to Dan The Man jest naprawdę spoko gierką. Jak słyszycie, nie dam rady już dłużej grać, bo idę pobawić się z córką w mieszanie rzeczy. No ale co, no polecam gierę, naprawdę jest przyjemna. Nie wiem, czy w nią zagram jeszcze raz, na pewno jeżeli zagram, to nagram. Nara!